Kochani, korzystając z tego, że idę z córką do sklepu, e, postanowiłam się tu do Was nagrać. Stworzyłam taki przewodnik, znaczy jestem w trakcie tworzenia i e, codziennie będę właśnie Wam pokazywała lekcje na temat samoakceptacji. Dzisiaj jest pierwsza lekcja. E, chciałabym poruszyć e, to, bo jest bardzo mało e, osób, które wierzą w siebie, a jest bardzo dużo osób, którzy siebie krytykują. Ja też kiedyś tak robiłam. E, mówicie do siebie, jestem gruba, jestem brzydka, mam nieładne włosy, e, nieładne palce, nieładne usta, brzydkie uszy i nie akceptujecie swojego wyglądu. I naszła mnie taka refleksja, kochani, e, wróćcie się z kilkanaście lat do tyłu, do dziewczynki, którą byliście, czy chłopczykiem, którzy mieliście osiem lat, dwanaście, czternaście i czy byście powiedzieli do siebie, do tej osoby, że jest brzydka, e, ma odstające uszy, jest gruba? No nie, byście tego nie powiedzieli, bo byście się sami poczuli, e, sami byście się poczuli mm, dotknięci tymi słowami. Dlatego, dlaczego robicie sobie właśnie takie trudności?